A ty co znowu siedzisz przed komputerem zamiast się uczyć? Dobra, ja też. To posiedzimy razem.
No chyba nie.
Tak więc cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ty tu dziura jest! Cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy znowu na Bedwarsach, na Lecrafcie i gramy sobie cuksy. Bo tak, bo nigdzie nie było indziej. No i znowu ping mi rośnie. Czy ten dziad znowu YouTube'a ogląda? Nie, czekaj. Ja go posłałem, żeby do nauki szedł. Ale po nim nic nie wiadomo. Może być lipa z tym internetem. Ale dobra, nieważne, jak na razie, jeżeli będzie działało, no to dobra. Budujemy normalnie i idziemy na środek, nie? Kogo mamy? E, nikogo nie kojarzę. On jakoś z makrem to robi, czy jak? Nie wiem, on jakiś dziwny jest. Dobra, chodź do typie. Aha, haksy ma. Super, świetnie! Dobra, czej. Jak on ma? Ile on tych piątek ma? Poluj mu tyle. Konrad pięć pięć. Haksy ma ziomuś, a to jest mega cringe'owe lelz. Ban him. Już. Dobra, kupimy sobie, nie wiem, co to tam. To, to i to. I jest git. Tylko żeby on mi tu nie przyszedł i mi łóżka nie rozwalił. O, świetnie. Ale spa- ale on nie ma antynoka chyba. On ma tylko aurę. I jakieś tam, nie wiem, takie dziwne teleporty. Co, wo, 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 wo. Ży- no żyję. Znaczy czasami se ożywam. Jak taki Jezus. Jak chcę, to żyję, a jak nie chcę, to se nie żyję. I elo. Wyjaśnione, nie? A! Ej, co on odwala? No super. Serwerowy Jezus. Serwerowym Jezusem był ten. Ej, co się dzieje? Co lagło? Zaraz mnie wywali, tak? Okej, to już pewnie nie żyje. Serwerowym Jezusem był czarny Jezus. I nie żyje. Tak? Świetnie. O, żyje jeszcze! Nie wiem, może co ucieknę. Nie wiem w sumie, co się teraz dzieje, bo jest lag. A, nie żyje tak, jak się spodziewałem. O, negativer go wziął do sprawdzarki. Kozak. Bardzo dobrze. Bo ten mega fik youtuber, co oznaczało fik? Nie rozumiem. Znaczy nie pamiętam. Chudy? Gruby. Gruby, gęsty, ciężki, zawiesisty, niewyraźny, bujny, krzaczasty, pochmurny, krzaknes. Jestem krzaknes. Ej, Kamil, po co ci ta rura, czy co to jest z tyłu spod...
This is ogonek. W ogóle na tej mapie tutaj gdzieś western, to jest poczekania westerna i tutaj da się wyjść. Tylko gdzie jest ten kaktus? O, taki niski. Nie, czekaj, chyba go rozwalili. A to się teraz nie da. Nie, bo dało się po prostu wejść na taki kaktusik mały i gdzieś tutaj nie było barier bloków na górze. Aha, to już nawet na Bedwarsach mnie nie chcą. Wiecie, pocieszające. O, typo ma podobnie ping! Ale kozak! Takie coś na speedzie yellow. Budujemy się na środek. A, aha. Okej. Jeżeli teraz nie spadnę, to dobuduję się tam. Starczy mi bloków. I co on robi? Nawet mnie nie widzi. I czy starczy mi do doskoczenia? E, raczej nie, chociaż jakby parkour taki oddupcyć. E, nie, nie pykło. A i tak mnie walno, to pewnie i tak bym spadł. Ech, Lipton. Cyk, zbrojka, cyk, mieczyk, cyk, bloczki. I co on zrobi? Rozwali ten most, czy pójdzie na środek? Nic nie zrobi. Po prostu se tam stoi. Czekaj, nie, to jest chyba bug. Tak, to był bug. On se obudowuje bardziej łóżko, co i tak mu się nie przyda na nic. Tutaj takie rozwalone ludzie. O, cyk. O, patrzcie, ładny ping w końcu jakiś. A i tak zaraz będzie cztery koła. Znowu. Ziom, rozwalę cię, yy, bo mi się nudzi z T N T-ka. Gdzie ty jesteś? Ziomuś. Chodź tu. Gdzie moje T N T? Gdzie moje T N T? Ej no. Oszukano mnie. Boże, co tu się dzieje? Typo jest sprawdzany, a drugi typo mu wmawia, że chcą mu wgrać jakiegoś botneta i będą walić mu z kompa dosy. Follower w wiaderku. Au, au. Leca go pustynia. Mamy rowera tutaj. A i pozdro dla grzybki. Bo miałem pozdrowić. Jak to mamy rozłożony ten team? E, więc w blue jest ten typo, który wmawiał te głupoty innemu typowi. W żółtych mamy rowera, rowera, przepraszam. E, a ja mam znowu siedemset pingu. O, rower już jest na środku, bo wiecie, rowerem jest szybciej niż na nogach, nie? A ja dalej się buduję. A jestem blisko. Ciekawy jestem, jak mi wyjdzie teraz z walką, bo dawno się nie biłem. Znowu. Aha, aha. Nie, za wcześnie kliknąłem spację. Okej, nadal tu jest. Elo, ziom, kurde. Co tam, mordo? No, co ty, kurde? Teraz będzie mnie zrzucał, teraz mnie zrzuci.
Idź stąd! Siło nieczysta! Jest! Pykło! Won! Coś kupię może. To, to. Na jabłko mi nie stać. Tak. Eee, teraz kill off. Nie idzie, nie, nie idzie nikt. Trzeba kupić serefa. I sobie zjeść od razu. I teraz go środek. Ej! Ej! Rower! What are you doing, bro? No ne, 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 ne! Kurłe. Uwaga, czy ja mam łóżko? Nie, nie mam łóżka. Już nie. No dobrze, świetnie. To co teraz? Hmm, mobilizujemy się. I robimy jakiś dziki szajs. Mógłbym do niego pójść. Próbować go rozwalić. O, i przy okazji, że idzie Blue do niego. Aha, on ma tego, Endstone'a. To średnio. Ten go zabije. Nie, nie zabije. A nie, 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 nie. Ziomuś, ziomuś, nie ma tak. Rower! Kurwa, rower. Czej, mordo. Zrobię tak. O. I tak. Ej, kurwa, rower, chodź tu. Ziomuś, what the fuck. Elo, mordziks. What? Nicht good. Aha, i co teraz? No, spierdzielaj ten, nie? Siema, ziom. Tam, tam, goń go, goń go, tak, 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 bardzo dobrze, ziom. No nie mnie! Ty, ten antynoka ma chyba. Nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Zaraz go sprawdzę, jak coś widzę, że ma hak. No, to jak widzisz, to halo, ban him! Tak wiesz, immediately, po co mu, nie wiem, sprawdzanko, znaczy... Trzeba niby albo sprawdzanko, albo dowód, ale wiesz. Ja mam dowód już, halo. Gdzie jest rower? Rower prawdopodobnie ukrył się w mojej bazie, w garażu. Elo, ziom. Aha, z siekierką i na most. This is good tactic.
But not good enough. O nie, cheater. Gdzie jest rower? Here is rower. Rower. Take me to sweet home Alabama. Rower, take me home. Elo. Rower. G, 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 G. Czy ja mam jednego deksa? Nie, nie mam jednego deksa. Dobra. E, coś na tego cheatera, żeby tak łatwo było go rozwalić. Eee, nywy, wezmę sobie to i to, żeby przypadkiem jak ktoś mnie zrzucił, to żebym sobie nie, nie umarł. Znaczy to jest, wiecie, nowy taktik, nie? Znaczy niekoniecznie nowy, ale jeszcze go nie pokaz... Nie, jeszcze go nie widzieliście. O nie! Cheater! A nie! Marcelo. Dobra. Wiecie, jak chcecie ten taktik, nie? Ja mam przygotowane już te pięć taktyk na kolejne pięć taktyk. Ła, idź! Co się stało? Što? Kończąc zdanie, mam przygotowane taktyki na kolejne pięć taktyk zwycięzcy Bedwars, tylko czekam, aż pod poprzednim wybije piętnaście tysięcy. piętnaście łapek w górę, jest chyba trzynaście albo czternaście, więc jeżeli... Więc wiecie, można łatwo dobić. Cheater dostał bana, cheatera nie ma. Zarąbiliście, ziom, kurde. To lecimy na tego, niebieskiego. O, darmowy diaksy, spoko. A on gdzie? Poszedł. Nyw gdzie? Kupię to. Kupię to. Ciekawe, czy jest u mnie w bazie. Nie. To gdzie on jest? A, pewnie już stamtąd wybiegł. Ej, bro, where are you? Here. Więc czemu go nie łapie ta? Perłę sobie kupił. Ciekawe po co. Aha, tylko Reverowi za, za ten, zaliczyło killa, super świetnie. Po co mu była perła w walce ze mną? I czemu trap nie zadziałał? Nie pani Maję osobę. W ogóle powiem wam taki fajny taktik, jeżeli chcecie kogoś znaleźć. Jeżeli jesteście za daleko niego, jeżeli widzicie te główki, które tu są na tabie, jeżeli jesteście blisko niego, to pokazuje się druga warstwa główki, czyli na przykład te hełmy, czy jakieś tam wypukłe włosy. I teraz na przykład jestem blisko Raver... Nie, czekaj. Teraz jestem daleko Ravera i nie ma tych okularów, a teraz się zbliżę i już je ma. Widzicie? I w ten sposób możecie sobie namierzać ludzi. To jest taki yy, dwieście I Q taktik. Okej, znajdźmy mapę. zero, zero, dwa na dziesięć, zero, trakcie, zero, trakcie, trakcie, zero, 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 rower, trakcie, zero. Okej.
Patrzcie! Trzy! O kurwa!
Kurła, rower.
Cztery, pięć! Wbijamy.
Może ktoś jeszcze wbije.
O, to dobra, zrobimy teraz ten wielce trudny parkour. Cyk. Cyk. O. Wielce trudny. Cyk, cyk. Cyk. Boże! Barier bloki. Weźcie mnie, zabierzcie stąd to. Kam- Kamilatus, pamiętasz mi pewnie. Czekaj, czekaj, myślę, myślę, myślę. Yy. Coś kojarzę. Była taka. Kojarzę nick. Ale to wiecie, tyle osób się tu pojawia i odchodzi, że to trudno zapamiętać. Cyk, cyk, cyk. O. Kuźwa, na naj, najprostszym skoku zlamiłem. Jakie to jest głupie. Jeszcze raz. Teraz mnie ktoś popchnął. Jeszcze. No nie pchajcie mnie. Mamy sobie może się tak pchać od tyłu. Aż taka Alabama! Mm, kuźwa! O! Trzeba tu wytężyć szare komórki. Z czym u mnie jest problem. Nie wiem, po co w ogóle ten klocek jest. Zrobiłem! Aż dwa razy musieli mi pogratulować, taki jestem dobry, patrzcie kurde. Za pierwszym razem, na luzie. Spaść miałem. No wiem. Ej mordy. Dostaję całe złoto. Jest good. Teraz czekamy. Jest na zbrojkę, dobra. Jest zbrojka i się budujemy. Nie wiem, po co aż tyle bloków, bloków kupiłem, ale kij. Idziemy. Jest dużo osób do pobicia i to lubię. O fuck. A ci już się prawie dobudowali. No nice, dobra, ja dostaję? Ja dostaję, super. O, ktoś już się dobudował. Spoko, luzik, fajnie. To teraz ja wchodzę i rozwalam wszystkich. No chyba że Pink mi nie pozwoli. Bo jest dosyć duży. A ty co, kurde, uciekasz z emeraldami teraz, tak? A ja idę do ciebie. Aha, nie, dobra, ej, halo, ale odbakujcie mnie, chłopaki! Lecim. Chłopaki! Chłopaki! Mój kill. Chłopaki. Ty, rozwalili im łóżko. Agusia. Brawo, kurde. Ej, tu dziury jakieś są. Tu nie mam barier bloków. Nie, nie ma. Ja to jestem kuźwa mądry. O Boże, ten teraz będzie stawiał nie wiadomo ile bloków. Brrr, idź z tym. Boże, co za... Mm. Dobra, ktoś, go, to, ktoś tam go ciśnie.
O fuck! Nie! Teraz mnie cisnął. Ja się zastanawiałem, czy mi starczy bloków. A nie, czy skoczy mi na łeb. Ale on jakieś takie głupie taktyki ma, takie wiecie, takie bardzo lamerskie. Nie wiem, buduje się klockami, spami, zrzuca i to w sumie jedyne co robi. O, tu jest ktoś. No, kto by się spodziewał? Co on mógłby zrobić? Hmm, nie wiem, zbudujmy się do góry, tak po prostu, bez sensu. Chodź tu, kurwa, no to teraz sobie do... No. Doigrałeś się, ziom. Ej. This is not good. Ile tych emetów jest? Tu jest dwa, widzę. Git. Tu jeszcze dwa. Czyli będzie na jajko albo perłę, czyli możemy się tam dostać bez budowania się. Co mogłoby być bardzo problematyczne przy obecnym pingu? Znaczy teraz pokazuję, że jest sto. Ale to się zaraz odświeży. Hehehe, beka, kurde. Internet sobie ze mnie śmieszkuje. O, patrzcie, jak miło. Dobra, więc teraz tak. Cyk. Może nie to, tylko to. I kupmy sobie troszkę bloków. A teraz tam lecimy. Okej, jeden z nich spadł. Sam z siebie. Robimy teraz tak. Ziomuś, po co ci most? Tu masz most, patrz, kurde, zrobiłem ci, wyczarowałem, co nie? Nie musisz budować. O! Strzelają. No kto by się spodziewał, co mogłyby zrobić typy, które rozwaliły most do własnej bazy po tym, jak straciły łóżko? To w ogóle jest, wiecie, takie myślenie bez sensu absolutnie, no... Yy... No dobra, pożyjesz trochę dłużej, ale co z tego? Co ci to da? Będziesz czekać, kurde, do Witherów i mieć nadzieję, że typy tamte umrą prędzej od ciebie? To jest takie lamerskie. Nagrywanie trwa pięćdziesiąt minut. Ciekawe, ile z tego wyjdzie odcinka. Nie wiem, mi się wydaje, że krótko. A skoro nagrywam pięćdziesiąt minut, to chyba długo. Także w sumie w tym odcinku to by było na tyle. Ja, ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się nie podobało, to, to ja będę smutny. I pójdę płakać. Więc nie piszcie, że wam się nie podobało. Elo. Rawer, rower, przyznajesz się do cheatów? <laughs> Tera, teraz ja was sprawdzam. Nic nie musicie pobierać, po prostu dostajecie po banie i elo.
Ty, wyszedł to! Uciekł!
Czemu mi się nega kojarzy z n...